W starej siedzibie warunki były, mówiąc szczerze, niedostateczne. Niepełnosprawni musieli najpierw wdrapać się na pierwsze piętro domu jednorodzinnego, a później na strych. W takich warunkach działał środowiskowy dom samopomocy w Gliwicach. Czas przeszły. Użyty został tutaj nie przez przypadek. Gotowa jest już nowa siedziba, którą odwiedziliśmy z naszą kamerą. Niepełnosprawni będą mieli o wiele lepsze warunki, ale co najważniejsze, nowa siedziba rozszerzy zakres działalności. Z dotychczasowych 17 osób pomoc uzyska tam ponad pół setki zainteresowanych.
To wbrew pozorom nie jest dom mieszkalny, choć schronienie tu znajdowało do tej pory 17 osób z zaburzeniami psychicznymi. Aby się tu dostać, musiały wejść na pierwsze piętro i później na strych stromymi schodami, co chyba nie musimy dodawać, było szczególnym utrudnieniem.
Miejsce, w którym funkcjonował do tej pory, powiem ogólnie, nie spełnia już standardów dla tego typu placówki.
Tak więc środowiskowy dom samopomocy musiał zostać przeniesiony w nowe miejsce. Oto one. Warunki, jakie tu panują, są o wiele lepsze. Więcej jest nie tylko możliwości, ale przede wszystkim miejsca.
Chodzi o to, żeby wszystkie osoby, które tutaj przyjdą, miały poczucie, że są oczekiwane, że to jest miejsce bezpieczne, że będzie można później wracać do domu, jakoś lepiej się poczuć, funkcjonować, żyć. To jest takie zadanie.
Mhm. 52 osoby to jest taki szczyt, czy jeszcze będziemy w przyszłości być może myśleć o tym, żeby powiększyć liczbę?
Znaczy, zgodnie ze standardami jest tutaj wymagana określona powierzchnia, że tak powiem, dla każdego z uczestników i to jest optymalna ilość osób, które ze względu na powierzchnię mogą tutaj się znaleźć. Czyli 52 osoby, 23 osoby cierpiące na zaburzenia psychiczne i 29 osób z obniżoną normą intelektualną.
Mhm.
Pieniądze potrzebne na wyremontowanie nowej siedziby domu samopomocy nie były małe. Prace budowlane pochłonęły ponad 700 tysięcy złotych. Znaczną część kosztów wyłożyło miasto.
Od dłuższego czasu już starania także miasta, żeby znaleźć miejsce, w którym taką opieką można było objąć większą ilość osób i by te warunki były bardziej komfortowe. Udało się na szczęście znaleźć takie miejsce właśnie przy ulicy Sikorskiego i tam w nowo przygotowanych do tego budynkach, przystosowanych, będzie mogło docelowo korzystać z pomocy 50 osób.
Nowa placówka wyposażona będzie kompleksowo. Znajdzie się w niej pracownia gastronomiczna, plastyczna, ale także miejsce, gdzie można zadbać o swoją tężyznę fizyczną. Normalną pracę rozpocznie nie prędzej niż za kilka dni.
Wierzymy, że w przyszłym tygodniu uda nam się już zaprosić tutaj pensjonariuszy z Tarnogórskiej, czyli kilka dni.
Środowiskowy Dom Samopomocy funkcjonuje w Gliwicach od 1999 roku. Od tego czasu jest to pierwsza tak poważna zmiana otoczenia.